Ciebie też, okej.
Dlaczego ja mam takie brzydkie łapki?
Łapki srapki? Pokaż swoje łapki srapki. Sobie wybierz inny kolor jednej.
A skąd ty masz takie?
Bo z karnetu. W sensie on, tutaj to było one darmowe, bo tu są w karnecie jak w Fortnite. Jedne są darmowe rzeczy, a inne są jak kupisz tylko karnet.
One były darmowe?
Nie, on, tak, ale to musi być, wiesz, to trzeba jakiś level zdobyć w grze, żeby takie zdobyć.
A, to
No. Weź K kliknij. Jak ktoś z nas będzie potworem, to będzie fajnie. <laughs>
No.
Idealnie bym powiedział. O, jest. Dobra. O, nie jestem. A ty? Ty też nie jesteś.
Pewnie.
Dobra. I teatr.
Ale mi laguje, jak jestem w pociągu.
W pociągu może cię lagować, ale później już nie powinno tak mocno.
No nie.
Co?
Teatr.
Co teatr? O, zabrał
Nie, nie.
mi moją grę. Brawo, zrobiłeś.
Dobra.
Ten typ to dokończy i weźmie mu zabawkę.
To było easy.
O, BOXY BOO tu jest!
Ło! Ginę. Ginę.
Ja jak cię zawsze uratuję. Jak coś, to ja cię zawsze uratuję.
Zginąłem.
Okej. Widzę, gdzie cię niesie. Dobra, widzę. To idę naokoło do ciebie. Okrężną drogą do ciebie pójdę. Biegnę ci na spotkanie. Z losem.
A co jak zginę od łaka, od tych...
O, ktoś cię uratował.
No nie, bo mnie zabił BOXY BOO od razu.
O nie. Na tym kampi czy co? Po prostu przetrwaj. Biegnij, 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 biegnij.
Ej, bo mnie...
Biegnij. No.
Zginąłem.
Fuck. I ty teraz umrzesz?
Zrzucił mnie znowu.
A czy nie umrzesz teraz?
Nie, jeszcze żyję.
Czekaj.
Aha, Wakawagi mnie zabił.
O fuck. Ja pierdzielę. To co, może ja też się dam. Ej, co jest? Przeszedł koło mnie Boxy. On jest jakiś łomny. Ej, to co, może inną grę bierzemy?
Okej.
Dobra, wychodzimy. Leave game.
Jak zmieniamy grę, to wygląda, jakbyśmy się rage'owali.
Nie. Dobra, jestem.
Chłop ma mordę jak BOXY BOO.
No, to za pieniądze prawdziwe. Stać go, nie to co mnie. <laughs>
Nie będę wydawał na to grę. Jestem potworem!
Brawo. To dalej, ale...
Kogo wziąć?
A, co?
Kogo wziąć?
Weź sobie może na tą mapę albo Huggy'ego Wuggy'ego, albo... Wiesz co, Mommy Long Legs jest za trudna. Weź Huggy'ego Wuggy'ego sobie.
On jest słaby.
Huggy Wuggy jest najbardziej OP według mnie, ale dobra, weź Mommy Long Legs na tą mapę.
Na pewno.
Tak, bo HUGGY WUGGY dla mnie jest OP, bo on na hita może zabić, jeżeli wbiegnie.
No co, wziąłem MOMMY Long Legs, nie wiem, wziąłem cokolwiek.
Pamiętaj, że pod prawym, jak widzisz kogoś, to możesz go siecią, możesz rzucić na niego siecią i on przez to jest wolniejszy. Pod G masz jakiś sabotaż pod G? Czy nic nie kupiłeś sobie? Czy masz kwadracik pod G?
Nie. Ja nic nie kupiłem pod G.
A dobra. To bijesz lewym przyciskiem myszy, a pod E masz widzenie przez ściany. Widzisz kontury jak gdyby ludzi, którzy grają. I jeszcze pod spacją, jak na przykład do góry klikniesz spację, to wtedy ręką możesz się przyciągać do tego miejsca.
O.
I jak klikniesz drugi raz spację, to spadasz. O, widzę cię. Drugi raz spację kliknij.
Gdzie?
Tutaj. O.
Gdzie ja cię nie zabiję, ja cię nie zabiję.
Dobra, dobra, cześć. Cześć, mami. To ja idę robić puzzle, okej.
Ok.
Gdzie to o, tutaj.
Mogę się do żyrandolu przypiąć.
Tak, możesz.
Ui. O, tam widzę.
MOMMY Long Legs da się nawet wejść pod tekstury.
Ktoś sfailował. Ktoś sfailował.
Ja ci powiem, że MOMMY Long Legs da się nawet pod tekstury wejść. O fuck! <laughs> Uciekam!
Nie, ja cię nie zabiję, ja cię nie zabiję.
Dobra, ale gramy, odgrywamy roleplay, okej? <laughs> Roleplay.
Siema.
Dobra, ja uciekam. W ogóle widziałeś tą maszynę do popcornu? Czy nie?
Kurde, gościu się przyciągnął tym.
Typy nawet ogarniają. Powiem ci.
No i to jest właśnie problem.
No właśnie problem. Co ty robisz? Nie przyciągaj się w takich miejscach, bo cię i tak możesz nie przelecieć.
Ja się tam przyciągnął. Aha.
Raczej się przyciągaj na otwartym terenie albo i gdzieś jak masz wysoko sufit. O, brawo, zabiłeś.
Mam go, zjadłem go, zjadłem go. Jak go mam wziąć?
Tak, i weź go lewym przyciskiem i musisz najść na tą klapę.
Nara frajerzyno.
Dobra. Cześć. Tam cię robię sobie zagadkę. Tu jest typ koło mnie.
Gdzie?
Weź go sobie. Weź tego typa, co tu biega.
O ty, Spidermanie.
Ołaj.
O, pomagają sobie.
<laughs> O, zabawka mam.
Co za małe szczyle.
Co to jest? To jest brzuch? Nie, to jest noga. To jest gąsienica.
Gonię kogoś. A to ty.
<laughs> No, to ja.
Nie, to nie. To nie. No kurde, no. Mogłem nie brać MOMMY Long Legs, ona jest wczulowa.
Dlatego dla mnie jest najbardziej OP Huggy Wuggy. Huggy Wuggym praktycznie mam pewność, że wygram, jak gram.
Problem jest taki, że ja mam też obiad tutaj, ja muszę go jeść, a ja muszę też grać. O, dzień dobry.
Dobra, dzień dobry, co tam u ciebie słychać? Jak ci życie mija?
Dobrze. Dobrze.
Okej. To idź tam zjeść sobie kolegów.
Dobra.
O, pulldowna mamy. Na samym dole musisz iść teraz do piwnicy, bo będziemy polować rurę. I musisz zabijać ludzi.
<laughs> Można nazwać się rura? Dobra.
Tak.
Myślicie, że ja wam na to pozwolę? Nie, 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 ja się nigdy nie poddaję.
A zajął mi typ.
Siema.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go.
O kurwa, jakiś Spiderman mały.
To się kameruje. Naokoło, tam. Naokoło musisz, tam. Biegnie z drugiej strony, tutaj jest, cześć. Ale to dziwnie wygląda. Escape.
Typa prawie zabiłem. On nie ucieknie.
Teraz musimy
On mi nie ucieknie już.
Musimy do pociągu uciekać, zabijaj go. Dawaj, zabijaj go, zabijaj go. Dobra, zabiłeś.
Dobra, ja go zjadłem, dobra.
I teraz do tego, do dziury.
Jego przynajmniej muszę zabić.
Dobra.
Nie dam ci przeżyć, typie. Nara, tobie nie dam przeżyć.
Pamiętaj, że mogą się zdarzyć ludzie, którzy tu kampią, żeby go uratować. Oj, ktoś go uratował właśnie. Wiesz, ja wezwę pociąg na drugą stację, tylną. I teraz będzie za teatrem. Tam, gdzie masz tego Hagiego Wagiego kartonowego, to tam za chwilę przyjedzie pociąg, jak coś.
Gdzie?
Za sceną. Jak masz scenę,
Mhm.
tak to za sceną jak wejdziesz sobie.
Widzę. Jesteś ty?
Tak, to ja jestem ja, co tu klikam. To jedzie czy nie? Bo to tak, nie wiem, czy to się da kliknąć.
Ja zjadłem kogoś.
O, jedzie, jedzie. Patrz, jadą teraz, jedzie pociąg z daleka. Weź go do dziury. Na scenie masz, no. I teraz ludzie tutaj będą chcieli do tego pociągu wsiąść. Musisz ich zabijać, tak.
Dobra.
Tak, mami. Zabijaj ich. Tak cię stresowałem.
Wiem, co zrobię. Nie, nic tutaj nie widać.
Ktoś go uratował. Biegnę do pociągu.
Dobra.
Jej. Ale fajnie. Dobra.
Aha, przegrałem. Super.
Zobacz sobie jak masz po prawej coś takiego jak scoreboard. To zobacz sobie, ile killów i damage'u zadałeś.
Bardzo mało.
Okej. <laughs> Okej. Next match. Może ja teraz będę. Mam nadzieję. O, jestem potworem.
No chyba sobie żarty robisz ze mnie.
I dawno nie grałem BOXY BOO. Chcę zagrać BOXY BOO. Bardzo dawno BOXY BOO nie grałem.
Masz warto, bo jest fabryka.
No wiem.
Ale mnie nie zabijasz, bo ja ciebie nie zabijałem.
Okej. Dobra, a ty masz skina po prostu czarnego i masz... Jakiego koloru masz łapki?
Białe i niebieskie.
Okej, dobra, to jesteś rozpoznawczy, okej. Mogę cię rozpoznać. Najbardziej OP jest HUGGY WUGGY.
No bo jestem czarny. No bo jestem czarny, to mnie rozpoznasz.
No tak, od razu czarnego to rozpoznam.
Ciekawe od kiedy.
Ja mam coś takiego jak supermoc. Taką supermoc.
Jaką?
Sabotaż tak zwany.
Ale ja nie mogę w ogóle. No zepsułeś mi minigrę!
5, 4, 3, 2, 1.
No ty debilu, zepsułeś mi grę!
O, i już możesz dalej.
Chłopie, no ale ja muszę od początku robić.
A co ty? Cześć, cześć. Patrz, co mogę zrobić.
Skąd ty masz tego skina?
Po prostu z tego, z karnetu.
Za darmo był.
Tak.
O kurde.
To ja chcę tu wskoczyć. I tu wskoczę. O, o.
Ja tego memory nie umiem zrobić.
Nie, nie wskoczę tu. Czekaj. O, patrz. Spójrz do góry.
Ja nie umiem tego memory zrobić.
Spójrz do góry. Gdzie ty jesteś?
Oh my God.
Nie macie. Dobra, tu jest jakiś inny typ.
Ja nie umiem tego memory.
Innego typa muszę zabić.
Ja nie umiem. Ała. Bijesz mnie! Zabiłeś mnie.
A to ty! Okej. Dobra, to ja ci dam się odrodzić. Innego typa zabić. Przepraszam, bo tutaj był ktoś inny. Koło ciebie.
Okej.
Dobra, to ty się za chwilę i tak sam za chwilę wstaniesz.
A może mi też coś odrodzi, może mi ktoś pomoże.
No ta. Ucieka przede mną, taki typo. Dlaczego nie mogę? Co jest? Ale mi uciekł. Uciekł. Macie jedną zabawkę, ale źle. Tutaj ktoś jest. Nie, drzwi mi zamknął. Ale kurczak. Nie ma fałdolców.
O fuck! Co jest? Wyszedł host, poczekaj, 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 nic nie rób.
Wywaliło mnie.
Powinno nas dołączyć z powrotem. Biegnę?
Ja robię sobie memory.
Gonicie? Dobra, to nie ty. Idę go do... No! Ale się wkurzę za chwilę. Co on odwala?
Nie, dobra, nie wiem.
Widzę typa. Cześć.
Dzień dobry.
Ucieka mi. Dobra, zabiłem wreszcie jedną osobę, Boże. Ile musiałem czekać.
Ła, Adam, jaki rekord!
<laughs> No oni mi tak uciekają, jeszcze mam 2 FPS, nie wiem dlaczego.
Co jest?
Przez to, że mam Discorda pewnie.
No właśnie ja też mam, ja mam bardzo mało FPS-ów.
Albo po prostu host gry ma słaby internet. O, ktoś go ale ham, ktoś go revive, jakiś żelek go rewivuje. Czas go zabić.
Jakiś żelek.
No jakiś takiś żelek. Po prostu żelek. Dobra, biegnie tu ktoś. Chodź tu, typie, nie uciekniesz mi. Nie dam, żebyś mi uciec.
Dobra, nie wiem. Ja się po prostu poławię, niech oni robią za mnie te zadania.
Okej, to bardzo dobrze dla mnie. Może wygram.
No. Ja sobie poskaczę jak Spider-Gay.
Dwa razy go tylko hitnąłem.
Déjà vu!
Straight before higher on the ground. Na, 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 na. No typ nie ucieka przez całą mapę. Gdzie on biegnie? Ja pierdzielę. O, dorwałem go, akurat zamknął drzwi i go idealnie w tym momencie dorwałem.
A!
No znowu host wychodzi, co jest?
To jest dziwne,
Co?
że ja widzę twoje rzeczy, że pod shift masz skok, taki powiększony, a pod lewy, prawy przycisk myszy masz tą łapę taką, co przyciąga.
A dlaczego? No to coś musiało się zbagować.
Widzę twój sabotaż.
Okej. A widzisz, ile sekund zostało?
To 150,
Odliczać się? Normalnie?
154.
Co jest?
Nie wiem, jak to się stało, widzowie.
Muszą jeszcze tą grę trochę popatchować.
Ta gra jest chyba psychiczna. O, cześć!
A to ty, dobra. <laughs> To ty.
Adam. Adam, uderzyłeś mnie dwa razy.
Okej. Ej, popatrz, ej, chodź tu, poczekaj, chodź tu.
Zapłacisz mi za to.
Patrz, patrz na to, patrz.
Gdzie?
O, ktoś tam toy parta zrobił. Ktoś zrobił toy parta. A kto to był?
La, la, la.
Widzę, kto to był. Jakiś czarny typ.
Sam jesteś biały. Ja jestem czerwony.
O nie, tylko nie to. No on mi ucieka.
Adam, a lubisz placki?
Nie.
Ale
Nie wiem, kto jest kim tutaj już. Jakiś BOXY BOO tutaj biegnie, muszę go zabić. No, dlaczego tu nie zadziałało?
ja się w ogóle, ja nic nie robię, ja się tylko bawię.
Uciekł mi? Jakim cudem? O, naprawdę, nie przeskoczyłem nad tym? Co to ma znaczyć? A to ty, okej.
Baby. Cześć.
Hej. Szukam kolegów.
Bez ciebie nie mam całego życia.
Wiesz, gdzie są koledzy?
Bez ciebie nie mam.
Wiesz, gdzie są koledzy? Bo ja ich nie widzę.
To ja wiem.
Gdzie? Masz jakiś problem?
Nie wiem gdzie.
Bo masz jakiś problem?
No chyba nie.
Gdzie oni są?
Gdzie on może być, ten ostatni?
Oj, widziałem typa. Tutaj jest.
A widziałeś może... O, tam są niezrobione chyba.
No niech nie ucieka! Niech nie ucieka!
O, on został jako jedyny ze mną.
Why are you running? A to ty jesteś!
No właśnie. Został ostatni typ, ten najlepszy, ten co ma skina za prawdziwe pieniądze, już chciałem powiedzieć za Robux.
Za Robuxy! Za Robuxy.
Za Robuxy już chciałem powiedzieć.
Hej.
Gdzie są jeszcze te do zrobienia?
A ja go widziałem. Chyba. Widziałem go, czy nie?
Gdzie są jeszcze do zrobienia te minigry śmieszne?
Tutaj wszedł. Nie wiem.
Teraz mi się zachciało już robić ich, bo prawie już jest koniec.
Poszukaj sobie.
O, jest, znalazłem.
O nie, jest pull down już. Musicie downować rurę.
Już?
Tak, musicie pullować rurę.
A. Pamiętaj, że ja tobie dawałem pulować.
O, jest BOXY BOO!
Ja tobie dawałem pulować jak coś.
No mi tak. Ale ja Boxy'ego Boo gonię.
Dobra.
No fuck! No co jest? No co ten typ robi? On jest jakiś głupi, czy nie?
On jest najlepszy.
No co on robi? Muszę go zabić.
Nara.
No, nie! Biegnie? Nie widzę! Zlagowało mi grę.
O.
W takim momencie mi zlagowało gry, kiedy on szedł do pociągu.
<laughs> To jest fajnie, jest pięknie.
Tylko 4 kile, tylko 4 kile, no.
Przecież ja miałem, wiesz ile kili?
Ile? 2, 3.
Więcej. 3 miałem.
<laughs> Brawo. Normalnie to ja mam po 12 kili, a tutaj ten BOXY BOO to jest jakiś ułomny. O, to we trójkę, okej. Zobaczymy, pewnie Blade będzie potworem, pewnie Blade będzie. Jesteś? Tak, Blade jest potworem.
Nie. Nie. Wiesz, że jest po nas.
Ja pierdź. Co? Wiem.
Chodź na jedną zagadkę.
Tak. Patrz, idzie, chodź za mną, chodź tutaj za mną, chodź za mną.
To ty, ej, nie, ja nie robię tej na memory, ja nie robię tej memory. O tamtej, ja nie robię tamtej.
Chodź tutaj za mną, idziemy do tej najbardziej schowanej. W sensie najbardziej schowanej, tej tak trochę dalszej. Patrz, tutaj chodź.
Ja właśnie tego nie chcę robić, bo ja tego nie umiem.
Robimy tą rurę.
BOXY BOO. BOXY BOO na tą mapę jest dobry?
Nie. BOXY BOO w ogóle nie jest dobry.
<laughs>
Na tą mapę może MOMMY LONG LEGS jest taka dobra. A na tamtą, na Factory jest dobry HUGGY WUGGY. A BOXY BOO tutaj jest zły.
Tak, bo ja chyba sfailuję.
Idzie tu, idzie tu. On jest świąteczny. Patrz, on ma animację.
O.
Co jest? Oj, go stać na fałdolce!
<laughs> Ej, on cię goni! <laughs> Ła. Gonicie dalej?
Tak, goni! Nie! Uciekaj!
Ale on mnie nie zabije, on mnie nie zabije, bo ja się z nim zakolegowałem.
On się...
<laughs> Ja robię...
O fuck, zamknął drzwi mi!
Nie można...
Zamknął mi drzwi!
No bo ma taki sabotaż.
No i świąteczne Huggy, ten, BOXY BOO mi dzwoneczkami zadzwonił. O! Na scenę poleciał.
No nas właśnie zróbmy tutaj, wiesz gdzie.
On tu jest.
Chodź, robimy, przecież on ci da raczej.
Jedyne co mi może dać, to nie powiem co. No on nie bije!
To wiesz...
On mnie bije!
<laughs> Bije żonę.
Fuck! Nie zdążyłem dojść.
Co?
O nie. Wrzucił mnie do hola.
No, czego nie zdążyłeś zrobić?
Dojść.
Ej, to tam weź, rób tam tego.
Czasami z tym mam problem.
Rób tam te waka wagisy, a ja zaraz do ciebie przyjdę.
Wiem, nie jestem ułomny.
Ej, najpierw kucaj do niego, kucaj do niego. <laughs> Żeby on cię nie zabił.
Co jest, jak fajnie wygląda? Jak on patrzy.
<laughs> Patrz, jak zaczniesz robić ten, jak zaczniesz robić łamigłówki, to on cię zabije.
Dobra, to ja tu będę się z nim bawić. Okej?
Ale ja nie, zrób tą łamigłówkę, tą.
On tam pobiegł sobie. On tam w prezencie siedzi.
Weź tą łamigłówkę zrób.
Jak on skacze? Co jest? Dobra.
Tą weź, tą zrób, to zrób.
Dobra. Czekaj. My nie damy rady zrobić tych wszystkich tych partów.
No wiem.
O, would you like to be a monster? Tamten typ se wyszedł, dobra.
No nie, Adam, zostawiłeś mi to!
Sorry, przepraszam. Ja też tak chcę skoczyć.
Nie pamiętam. Nie pamiętam już tego.
Dasz radę.
No na pewno dam radę.
Ja cię obserwuję. Tak, i jeszcze tutaj. Tutaj. Ten... No gdzie ty tym celujesz?
No, ale ty, ja nie widzę, jak ty mi pokazujesz.
Dobra, to dawaj.
Tu? <laughs> Ty patrz na górę, ty patrz na górę, ja patrzę na dół.
Jak nie będziesz wiedzieć, to się zapytaj. Dobra.
Patrz na górę, ja patrzę na dół.
Znaczy ja ogólnie całe umiem zapamiętać. Jestem wzrokowcem tak zwanym. <laughs> Tutaj.
Dobra, nie, dobra. A co jak mnie
Would you like to dead? Would you like to dead?
Yes, I would like.
Poczekaj, poczekaj, ja ci pokażę, ja ci coś pokażę fajnego.
Yes, I would like.
Weź to, kameruj to, kameruj to.
Yes, I would like to dead.
Wyżygał mnie. Poczekaj, <laughs> trochę inaczej to chcę zrobić.
Jak mam to kamerować?
O, pa. Nie, po prostu patrz.
I would like to dead.
Ej, a ja ci coś pokażę, poczekaj. Tylko muszę tu wskoczyć dobrze. Pa.
I would...
I teraz wskakuj tutaj.
I...
Nie, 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 czekaj. Czekaj, chodź tutaj, tutaj, chodź, tutaj. Gdzie pokazuję, tak. No i dlaczego ja ci nie mogę trafić?
Ale Spider-Man z ciebie. O, czekaj, czekaj.
Scam to jest jeden wielki. O!
Oby...
Patrz, jesteśmy razem na krzesłach. Jak tam u ciebie? Jak ci życie mija?
I would like to dead. Ja chcę zginąć.
Okej? Chcesz?
Zabij mnie, zabij mnie.
Chodź bliżej do mnie.
Zabij mnie.
Chodź.
Zabij, zabij mnie. Mi bijesz?
Tak.
Ej. A mi w ogóle nie pokazywało, że tracę HP.
No to nie wiem, okej.
Czekaj, co? Ale nie, no nie pokazywało.
Dobra.
Dobra, dobra, to pa.
To pa.